Kurde, powoli tracę respekt na dzielni. Łysy stał się koksem. Szyby stał się koksem. Adi też coś mówił, że na siłkę idzie. Tylko ja taki chudy i zmarnowany. Siema się no Siema Seba, słuchaj. Gdzie lecisz, co? Obchód po robię. Obchód po dzielni? Z taką małą łapą? Proszę Cię mordo, jak Ty chcesz takie rzeczy robić, to musisz na siłownię byku! Przecież on ma więcej siły niż grecki bóg Domestos! Ty, co ten lamus się tak wozi po mojej dzielni? Za rogu wyjaśniam. Ty lamusie, co ty mi... Nie, teraz to się nawet nie mogę na dzielni pokazać. Dostałem z barody koślamusa i zakręcił mną jak widzieć spinerem. Dobra, chyba pora, wziąć się w końcu za siebie. Zobaczymy, kto ostatni z chłopaków na dzielni się będzie śmiał. Toż tak potrafię. Pomocy! Kurde! Nawet karyna jest ode mnie silniejsza. Halo! Seba? No seba, kto mówi? Nie interesuj się. Ty, gościu, pucuj się kim jesteś, albo cię zera namierzam i inaczej pogadamy, a tego byś nie chciał. Ty chyba zapomniałeś, że ciebie to lekki wiaterek zmuchuje, <laughs> więc się uspokój. Dobra, dobra. Gadaj o co chodzi. Słuchaj, chciałbyś w końcu przestać być słaby, chudy i zacząć wzbudzić respekt na dzielnicy? No chciałbym. W takim razie zrób to, co ci teraz powiem. Więc posłuchaj mnie uważnie. Wejdziesz na massattack.pl, zamówisz 6 opakowań Attack. Później wypełnisz ankietę, żeby dostać dietę i poradnik treningowy. Na końcu przekaż na kuriera. A reszta, reszta to kwestia czasu. Dobra, to lecimy. To jest to. Nieźle. Szybono się ma seba! Widzę, że moje słowa nie poszły w las. Tylko w biceps! Zbyku! Coś tam się poogarniało na siłce. Uch! Dobra, muszę lecieć, właśnie jak mi się zbliża. Trzymaj się! Ty. Czekaj Seba! Weź mi tą gitę rozpisz! Ty co jest? Znowu ten lamus tu się buja? Już ja mu pokażę, czy ja jest ta dzielnia. Ty co jest gościu? Ja jeszcze się nie nauczy. Co jest? Gdzie są moje okulary? Seba przejmuje tę dzielnicę. W naszym ostatnim odcinku zadaliśmy Wam pytanie, czy chcielibyście ujrzeć naszą metamorfozę z takich, jakich jesteśmy na koksów. Dokładnie tak. Zdecydowana większość z Was w komentarzach wyraziła pozytywną opinię. Mianowicie, przejście, że, że chcecie taką serię, że chcecie to zobaczyć, że Was to interesuje. Także my wychodzimy Wam naprzeciw i przez najbliższe 6 miesięcy 6 ciężkich miesięcy będziemy mocno trenować, będziemy trzymać dietę, a więc wytrzymajcie za nas kciuki, żeby nam się to udało. Będziecie mogli wspólnie z nami uczestniczyć w tej metamorfozie, oczywiście z pozycji widza, dlatego, że przez najbliższe właśnie te 6 miesięcy co miesiąc będziemy wrzucać wam filmik z naszymi postępami, nasze nowe zdjęcia, nasze nowe pomiary, nasze efekty z siłowni, ile aktualnie wyciskamy i tak dalej. A jeżeli ktoś z was nie chce uczestniczyć w tym przedsięwzięciu tylko i wyłącznie z pozycji widza, bo być może Zainspirowaliśmy kogoś, żeby poszedł na siłownię i zaczął ćwiczyć razem z nami. No to zapraszamy serdecznie. A my, z racji tego, że jesteśmy kompletnymi amatorami, jeżeli chodzi o siłownię, to jak naprawdę nigdy na nie chodziliśmy. My chcieliśmy zasięgnąć wiedzy u ekspertów, którzy polecili nam właśnie Mass Attack. Jest to kompleksowa odżywka, jeżeli chodzi o budowanie masy mięśniowej w okresie trenowania. Także nieważne, czy dopiero zaczynasz przygodę na siłownię, tak jak my, czy trenujesz już na nie kilka lat. Tutaj masz taki zestaw, w którym znajdują się białka, węglowodany, witaminy, kreatyna i BCA. Zapraszamy Was, jeżeli chcecie razem z nami zacząć zabawę na siłowni, wbijajcie na massattack.pl. tam znajdziecie wszystkie potrzebne informacje. Trzymajcie za nas kciuki. Widzimy się w następnych produkcjach. Cześć.